Jest to wydarzenie ogromnie ważne, nie tylko kościelne, ale i, można by powiedzieć, patriotyczne. Ojciec Święty nie tylko, że był biskupem, był Polakiem, wybitnym człowiekiem kultury, a dziś świętym. To chcemy pokazać, uczestnicząc w kanonizacji rzymskiej. Tam zgromadzi się chyba dość sporo ludzi, także z Polski, z diecezji krakowskiej. Jesteśmy pewni, że będzie liczba dość wysoka, a my będziemy w łączności duchowej. Ja będę tam, ale będę pamiętał o tym wszystkim, co się robi w Krakowie, bo przecież te dwa miejsca są mi bardzo bliskie, bo były bliskie Janowi Pawłowi II.
Święto Miłosierdzia Bożego tegoroczne będzie ubogacone kanonizacją papieża Miłosierdzia Jana Pawła II. Przygotowanie dalsze trwało prawie cały rok poprzez wieczory z Janem Pawłem II, jak i przez spotkania, sesje, sympozja. W godzinie 10 łączymy się w uroczystości kanonizacyjne i przez łącza telewizyjne będziemy uczestniczyć w kanonizacji Jana Pawła II i Jana XXIII. Po obrzędzie kanonizacji rozpocznie się przy ołtarzu polowym msza święta dziękczynna za nowego świętego, za apostoła miłosierdzia Jana Pawła II.
Ta chwila dla sanktuarium niewątpliwie będzie i jest chwilą wyjątkową, gdyż nasze sanktuarium stanie się miejscem kultu świętego dla całego świata. 26 kwietnia o godzinie 21:30 rozpoczniemy czuwanie modlitewne, w czasie którego zostaną wygłoszone świadectwa osób, które doświadczyły szczególnego wstawiennictwa błogosławionego Jana Pawła. Dzień 27 kwietnia, jak już mówił ksiądz biskup, chcemy o godzinie 10 sprawować u nas również mszę świętą i tak jak w Łagiewnikach chcemy połączyć się z Rzymem, aby transmitować moment kanonizacji, zaś po kanonizacji odprawimy mszę świętą, tak aby wierni będący właśnie u nas mogli uczestniczyć w pełni w niedzielnej mszy świętej i przyjąć Eucharystię.
Natomiast o godzinie 12:30 chcemy odprawić pierwszą mszę świętą już dziękczynną za świętego Jana Pawła, aby za jego wstawiennictwem, orędownictwem modlić się do Pana Boga.
26 kwietnia, w przeddzień kanonizacji, odbędzie się misterium Kolory Miłosierdzia. Będzie ono miało miejsce przed sanktuarium błogosławionego Jana Pawła II. Misterium będzie składało się z dwóch części. Pierwsza będzie miała charakter religijny. Będą tutaj przytoczone teksty z nauczania Jana Pawła II, świętej siostry Faustyny oraz teksty świętego brata Alberta Chmielowskiego, przybliżając w ten sposób przesłanie Bożego Miłosierdzia. W drugiej części będziemy chcieli zaakcentować ideę wyobraźni miłosierdzia i ta część będzie miała charakter artystyczny. Wystąpią tutaj artyści Edyta Geppert, Ryszard Rynkowski, Halina Frąckowiak, Natalia Kukulska, Alicja Majewska, Włodzimierz Korcz, Mieczysław Szczęśniak, Anna Wyszkoni, Zbigniew Wodecki, a koncert poprowadzą Alicja Bardeda-Curuś, Agata Młynarska oraz Krzysztof Ziemiec. Będziemy chcieli, aby właśnie z tego miejsca w Polsce, w świat popłynęła iskierka Bożego Miłosierdzia. Koncert będzie bezpośrednio transmitowany przez Telewizję Polską. Również przygotowaliśmy 26 i 7 kwietnia o godzinie 21:10 widowisko multimedialne na budynku tutaj przy ulicy Franciszkańskiej 3. Będziemy mogli przypomnieć sobie pobyt Jana Pawła II i jego spotkania z młodymi. Jan Paweł II pojawi się w oknie na Franciszkańskiej. Będziemy mogli go jeszcze raz zobaczyć i usłyszeć.
Projekt Dekalog, w którym artyści z różnych krajów chcieliby wziąć udział i chcieliby właśnie z jednej strony oddać hołd Janowi Pawłowi II, z drugiej strony przyczynić się do dzieła fundacji. Jeszcze właśnie o samym projekcie i o utworze, który to rozpoczyna. W utworze wzięli udział właśnie artyści, którzy bardzo chcieli swoją postawą, swoim śpiewem właśnie uhonorować Ojca Świętego Jana Pawła II i dać świadectwo żywej wiary. Muszę powiedzieć, że przed każdą sesją nagraniową lub w trakcie tej sesji była wspólna modlitwa. To będzie widać na twarzach ludzi, którzy będą właśnie w teledysku, że towarzyszyło temu pewne nawet modlitewne skupienie, tworzenie wspólnego dzieła.
I ta świadomość właśnie, że towarzyszy nam błogosławieństwo księdza kardynała.
I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wybrał Bóg miejsce na pustyni, górę Synaj. Wybrał lud, któremu objawił siebie jako wybawcę z niewoli egipskiej, i wybrał człowieka.